Lekcja historii może być ciekawa. Przekonali się o tym uczniowie drugiej klasy VIII Liceum Ogólnokształcącego w Białymstoku. Mieli okazję uczestniczyć w podsumowaniu projektu Kartki z białostockiego kalendarza kulturalnego realizowanego przez Stowarzyszenie Szukamy Polski przy współpracy Archiwum Państwowego w Białymstoku.
Dzięki współpracy z Urzędem Miejskim, z panem prezydentem Tadeuszem Truskolaskim udało nam się zrealizować cykl czterech krótkich filmów przedstawiających wydarzenia kulturalne w Białymstoku. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że jest to kropla w morzu, dlatego że tych wydarzeń w historii było bardzo wiele, ale my wybraliśmy cztery myślę, że bardzo interesujące, bo były to też i wydarzenia chociażby i historyczne, tak, chociażby pierwsze przedstawienie w Pałacu Branickich, czy też wizyta Jana Pawła II w Białymstoku. Wydaje nam się, że warto by było ten cykl kontynuować.
Czy taka forma edukacji podoba się młodzieży?
Jak są jakieś teksty z felietonami, to i się tak strasznie nużąco czyta. A jak można coś obejrzeć, to więcej się zapamiętuje i też wizualnie z obrazków i myślę, że to jest lepszy sposób na zapamiętywanie czegoś.
Najwięcej dowiedziałam się z filmu o Teatrze Węgierki. Wcześniej nie wiedziałam o tym, jak powstał i kiedy powstał.
Felietony zostały wydane na płytach CD, które trafiły m.in. do uczniów. Filmy dostępne są również na stronie internetowej Archiwum Państwowego oraz na kanale YouTube TVbialystok.